Cześć, witajcie moi mili. Dawno mnie tutaj nie było, więc już jestem. Zacznę od tego, co mi dziś przyszło dokładnie 28 stycznia 2020 roku. Przyszły mi dziś pędzelki, które Wam tutaj już otwieram. Pędzelki do wzorów. Kosztowały mnie one 8,26. Teraz już są nieco droższe, bo 8,88. Ale myślę, że są warte swojej ceny. Patrzcie, jeszcze się tak źle mi rozpakowywują. Powiem Wam, że jak je zobaczyłam, to mi się bardzo spodobały. Są takie mieniące się kryształki w środku. O, widzicie? Mamy różowy. Taki najkrótszy z tych pędzelków. Patrzcie. Tu już Wam pokazuję następny, który jest nieco dłuższy. I niebieski, który jest najdłuższy. Zamówiłam je dokładnie 29 listopada, więc zeszłego roku, więc długo mi szły, nie powiem. Ale chociaż tego wirusa nam nie przyniesie, nie no, śmiejemy się. Jak wiecie, panuje tam wirus i jest wiele, wiele postów, <laughs> jak odebrać paczkę z Aliexpress, żeby uniknąć wirusa, ale dobra, pośmialiśmy się. Przyszły mi jeszcze z AliExpressu paint gele. Dokładnie taki mi przyszedł. Jeden kosztował 2,38, drugi 2,70 bodajże. Tu jest taki brokatowy. Otworzyłam go już. Jest naprawdę ładny. A ten drugi jest biały i więc nawet go nie ruszałam, nie otwierałam. Zobaczymy, jak będę coś rysować, malować tymi pędzelkami, a jak wiecie, już niedługo walentynki, więc przydałoby się coś na paznokciach, nowe zdobienie. Te paznokcie już mam swoje. W piątek będzie 3 tygodnie. Odrost jest już niezły. Kolejnym produktem, który mi przyszedł wczoraj, tak wczoraj, mam lakiery z Madola. Przyszły mi 3. Też je rozpakowałam dopiero dzisiaj. Do kolorów zamówiłam, ponieważ była tam promocja. Dwa lakiery były, o, ten był po złoty 20, dosłownie. Więc dla mnie się opylało, nie mam żadnego uczulenia od nich. Ten, który tu patrzymy, o, wyszedł, no, taki czerwony, a miał być brązowy. Dobra, nawet nie zauważyłam. Jeden kosztował mnie 2,20 chyba, czy 2,10. O, i ten brązowy. Tak, jeden niewarty na list z kolorem troszkę. Przyszedł nie taki, co trzeba.
Ale no trudno. Aha, i czekajcie już niebawem na następny film, bo nagram Wam znów, jak robię sobie paznokcie, zmieniam. I spróbuję coś Wam tymi moimi magicznymi pędzelkami namalować na pazurkach. Coś może walentynkowego, co myślicie? Dawajcie komentarze, co byście chcieli, żebym namalowała może na paznokciach. Subskrybujcie mój kanał oczywiście i do zobaczenia niebawem. Cześć!